Wilki? Ja ich całą zgraję pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u mej spisy. Lew? Cóż, lew jest kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk? Straszna nowina, to po prostu większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechcę, to dam radę, zaraz na ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, i jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę mu się do śniadania bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Pędzi jakby hak ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może miał kopyta trzy czy cztery nogi, paszczę taką przy tym rogi. Gdzie to było? Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Mała myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.
Jan Brzechwa, Natka Szczerbatka. Jest w naszym domu schodowa klatka, a na tej klatce lokali pięć. W jednym z nich mieszka Natka Szczerbatka. O niej napisać mam dzisiaj chęć. Mam chęć napisać, bo to jest gratka, bo to okazja ogromnie rzadka. Była więc sobie, sobie Natka Szczerbatka. Czemu Szczerbatka? Zaraz wyjaśnię, wiadomo. Każdy człowiek nim zaśnie, że zęby szoruje, by zdrowym być. Szczotką i pastą szoruje właśnie, a Natka zębów nie chciała myć. Mówiła nie chcę, szczotka miała chce, niech inni myją zęby gdy chcą, a ja nie będę. I żadna siła już mnie nie zmusi, bym zęby myła. Co z taką robić? Powiedzcie, co? Nie wiem, co robić i wy nie wiecie. Dużo jest takich Natek na świecie. Myjemy zęby szczotką i pastą. Cóż więc obchodzi i was, i mnie? Cóż w rzeczy samej obchodzi nas to, czy Natka myje zęby, czy nie? Cóż nas obchodzi jakaś tam Natka? Niech się nią zajmie ojciec i matka. My z niej przykładu nie chcemy brać, bo to po prostu głupia dzielatka, która o zęby nie umie dbać. Natka nie dbała, myć ich nie chciała, oto po prostu historia cała. Czy opowiadać mam do ostatka? Czemu sąsiedzi od paru lat mówią o Natce Natka Szczerbatka? Myślę, że każdy dawno już zgadł, co znaczy taka przypięta łatka. I to przezwisko. Natka Szczerbatka. Dziękuję.
Dziękuję.
Dwa wiatry. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i szeleścił, mdlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr, fiknął kozła, plackiem spadł, skoczył, zawiał, zaszybował, świdrem w górę zakołował i przewrócił się i wpadł na szumiący, senny sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił drugi wiatr. Sfrunął śniegiem z wiśni kwiat, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury, ptaki, mkną, wplątują się wiatraki, głupkowate mylą śmigi w prawo, w lewo, świst podrygi, dmą płucami ile sił, łobuzują w palie licho, a w sadzie cicho, cicho.
Witam serdecznie ponownie na drugiej części naszego spotkania w Szubińskim Domu Kultury. Nim dowiemy się, kto zdaniem szanownego jury zasłużył na laury i ciąg dalszy w kolejnym etapie konkursu, chcielibyśmy wręczyć każdemu z uczestników pamiątkowy dyplom, który będzie można zabrać do domu i pochwalić się rodzicom. I zapraszamy tutaj do nas Jakuba Witkowskiego. Gratuluję. Daniela Zielińskiego. Gratuluję. Proszę bardzo. Aleksandrę Wendland. Teraz oddaję głos pani przewodniczącej jury.
No i oczywiście ten moment dla Was najbardziej oczekiwany, a dla nas to był chyba tak najbardziej trudny, bo jako jury musieliśmy z tych pięknych recytacji wybrać te najpiękniejsze. I e, w związku z tym zacznę może od wyróżnienia. Wyróżnienie otrzymała Ola e, Kabuła, Aleksandra Kabuła. Oto to wyróżnienie przyznane w gminnych eliminacjach turnieju S Strofka zorganizowanego trzeciego marca. Gratuluję.
Ja proszę, żebyś podpisała odbiór nagrody. Może być samo nazwisko.
Pierwsze miejsce w klasie, w kategorii klasa pierwsza zajęła Marika Piecek.
Ona jest chora dzisiaj.
Tak, ona biedna chora, dotarła do nas,
Tak, ona jest chora, musiała,
Książeczki.
ale do...
Pozytywnie wpłynęło.
musiała trener przezwyciężyć i chorobę.
Tak, tak. Po prostu podziwiałyśmy ją, jak to zrobiła. Również dyplom dla Mikołaja Lisieckiego za zajęcie pierwszego miejsca w gminnych eliminacjach, klasa druga, tak? Gratuluję serdecznie.
Porwały, porwały te wiatry, tak.
Świetnie, po prostu te dwa wiatry nas urzekły.
Tak, rzekły bardzo.
I dyplom dla Mony Ataja za zajęcie pierwszego miejsca w gminnych eliminacjach, klasa trzecia, tak? Gratuluję serdecznie. To tyle, jeśli chodzi właśnie o przyznanie miejsc. Gratuluję wszystkim. Naprawdę podziwiałyśmy, że aż tak wielka ilość Was wzięła udział w tym konkursie. Rośnijcie na wspaniałych recytatorów. No ale miejsce w każdej kategorii było tylko jedno, pierwsze. Dziękujemy bardzo i gratuluję jeszcze raz. To tyle, jeśli chodzi właśnie o przyznanie miejsc. Gratuluję wszystkim.